Witam wszystkich. Społeczny Komitet Odbudowy Mostu w składzie Krzysztof Leszman i Łukasz Liedtke ma szansę gościć dzisiaj pana profesora Andrzeja Januszajtisa. Będziemy dzisiaj rozmawiać na temat naszej wspólnej sprawy odbudowy mostu w Tczewie. Ja może zadam pierwsze pytanie. W ogóle, panie profesorze, czy, czy w ogóle po co odbudowujemy most w Tczewie? Czy warto to robić? Jeśli tak, to dlaczego?
To jest takie pytanie, jak gdyby wieża Eiffla na przykład uległa zniszczeniu, czy Wawel, zamek na Wawelu, czy warto go odbudowywać. To jest po prostu arcydzieło techniki, zabytek europejskiej, no, światowej rangi, a niezależnie od tego jest jego funkcjonalność też przemawia za tym, żeby go odbudować.
Dziękuję. Ja myślę, że wszyscy się z tym zgadzamy. Rzeczywiście jest to całkowicie, nie wiem, arcydzieło, tak jak pan profesor podkreśla. To teraz Łukasz na pewno ma jakieś pytanie.
Co sądzi pan profesor o współczesnej doktrynie konserwatorskiej, w której nie odbudowuje się zabytków zgodnie z oryginałem historycznym?
Znaczy, ja niejednokrotnie się na ten temat wypowiadam i ustnie, i pisemnie. Oczywiście, tak jak mówię, konserwatorom zawdzięczamy bardzo wiele, od ich trudu zależy niezwykle dużo. Ale ostatnio pojawiła się taka doktryna, wręcz dogmat, którego trzymają się nie tylko konserwatorzy, no także architekci, niektórzy, nie wszyscy. Mianowicie, że rekonstrukcja jest czymś zdrożnym, że należy jej unikać. Początków tego należy szukać w dwóch kartach, tak zwanej karcie ateńskiej i karcie weneckiej. No, ostatnia z nich była w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, to znaczy już prawie pięćdziesiąt lat temu. Świat się zmienia bardzo szybko i naprawdę nie można dzisiaj przez pół wieku trzymać się dogmatu. Na czym ten dogmat polega? Po prostu uchwalono wtedy, ale to nie żadne prawo, to było pewne grono specjalistów, które się zebrało i dyskutowało na temat tego, jak należy odbudowywać zabytki, no zwłaszcza wobec tego, że w ostatniej wojnie tyle ich uległo zniszczeniu. No i tam między innymi powiedziano, że jeśli część zabytku uległa zniszczeniu, to nie powinno się odbudowywać jej dokładnie, rekonstruować, tylko zastępować się powinno rekompozycją w formach współczesnych, to znaczy nowe materiały, nowe formy nawiązujące do dawnych. To pod słowem nawiązanie kryje się praktycznie całkowita swoboda, bo nikt nie wie, co to znaczy nawiązanie. Rezultat jest taki, że no, przykładów można wiele, nawet w Gdańsku, przytaczać, zwłaszcza w nowych projektach jeszcze niezrealizowanych. Mamy północną część Wyspy Spichrzów. Jest tam zachowana ruina spichlerza Woli Łeb z szesnastego wieku. Mamy dokładną, dobrą dokumentację fotograficzną, nawet rysunkową, rekonstrukcyjną. Tymczasem proponuje się oczywiście po utrwaleniu tych murów, które są, odbudować to, to znaczy tą górną część dać w formie szklanej bryły, która zupełnie nie przypomina dawnej, no poza gabarytem, którego nie można przekroczyć. No jest to nonsens, jest to w tym przypadku utrwalanie ruiny. To jest tak, jakby człowiek, który był ciężko ranny w czasie wojny, nie mógł odzyskać ręki czy nogi w formie podobnej czy dokładnego powtórzenia swojej kończyny, tylko zamiast tego miałby coś, co wymyśli jakiś artysta, plastyk, co nawiązuje do dawnej kończyny. Ja uważam to osobiście za nonsens. Jeżeli przechodzimy do mostu Tczewskiego, to ten most był arcydziełem techniki, jak powiedziałem, światowym arcydziełem. Był dwa razy wysadzony w powietrze, no i zwłaszcza po tym pierwszym wysadzeniu w trzydziestym dziewiątym roku właściwie nie odbudowano go, odbudowano, przywrócono funkcjonowanie mostu kolejowego, most drogowy tylko częściowo. Potem znowu zostały te mosty wysadzone w powietrze i po czterdziestym piątym roku nie odbudowano mostu drogowego w dawnym kształcie. Dlaczego tego nie zrobiono? Nie dlatego, że była wiara w doktryny te konserwatorskie, o których mówię, tylko dlatego, że nie było możliwości środków finansowych. Trzeba było wykorzystać przęsła podarowane przez Anglików. I ten most częściowo no, w dwudziestu pięciu procentach zachował autentyczną substancję i kształty, natomiast ta reszta jest łataniną. No, oczywiście godną pochwały w owych warunkach, to można podziwiać ludzi, którzy to robili, ale to jest prowizorka. To nie jest przywrócenie świetności zabytku. Teraz pojawiają się możliwości, są pieniądze.
Dlaczego nie odbudować tego arcydzieła w jego dawnym kształcie? Znamy je przecież, mamy tyle, tyle dokumentacji, nawet pocztówki z dawnych czasów pokazują jego wspaniałość. Dodajmy jeszcze jedną rzecz. Ten most był znany w świecie, opiewany wielokrotnie przez wielu pisarzy, przez wielu podróżników, którzy go oglądali. Ja mam tutaj fragment takiego opisu, mianowicie niejaki Louis Passarie, bo tak się wymawia to nazwisko, to był prawnik z wykształcenia, ale dużo podróżował i zostawił mnóstwo świetnych opisów podróży. I między innymi w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku, dokładnie w roku oddania do użytku tego mostu, wydał książkę z delty Wisły, szkice podróży. Teraz ta książka została przetłumaczona na polski i jeszcze w tym roku ma się ukazać. Jest tam taki fragment. Patrząc na kratę z boku, z pewnej odległości, trudno rozpoznać ażurowość, lotność, koronkowość budowli. Inaczej, kiedy sami wejdziemy na most. Imponująca wysokość krat, które zdają się unosić nad bystro przepływającym nurtem, osobliwy, jasny odgłos powietrza przechodzącego przez kraty, rzut oka na rozległą przestrzeń, twórczy duch przemawiający z dzieła zapewniają podniosły i przemożny efekt. To odczucia, jakich doświadczamy na ażurowych wierzchołkach gotyckich katedr. A przecież choćby nie wiem jak wzniosłe były te wrażenia wywołane przez dzieło jako całość, to jednak detale, pomysłowa technika, matematyczna dokładność są tym, co nas skłania do rozpatrywania szczegółów i zmusza do poddania się powszechnej opinii najzwyklejszego zachwytu. Dlaczego mamy odbierać możliwość tego zachwytu? Różne argumenty stosują konserwatorzy, zresztą nie tylko oni. No, czy, czytałem wypowiedź jednego z emerytowanych profesorów Politechniki Gdańskiej, można powiedzieć jednego z moich kolegów, który mówi, że nie można pozostałych przęseł zrekonstruować w ich dawnym kształcie, bo to obniży wartość tych autentycznych zachowanych. No, przyznam się, że mnie to zaszokowało. Zawsze myślałem, że wartość tego autentyku polega na tym, że jest to autentyk.
I to, że pojawią się inne, identyczne, ale nieautentyczne, to nie odbiera mu wartości. Myślę, że chodziło w gruncie rzeczy o coś innego, o informację, o to, żeby ludzie wiedzieli, które przęsło jest autentyczne, które zrekonstruowane. Ale na to jest sposób. One mogą się troszeczkę różnić kolorytem. Mamy takie przykłady w Gdańsku, na przykład strzaskane balustrady przedproża, odtworzono, uzupełniono te brakujące części. One są nieco jaśniejsze, ale w przyszłości staną się równie ciemne jak reszta i wtedy one będą równie cenne, bo też będą zabytkiem. To samo jest w niektórych portalach, na przykład na ulicy Mariackiej mamy taki portal, czy cegły daje się troszeczkę jaśniejsze, ale kiedy po pewnym czasie już różnica zniknie, to one będą już stare, że będą autentycznym zabytkiem. Więc uważam, że to jest dogmat ten strachu przed rekonstrukcją, który należy bardzo starannie rozważyć i może jakoś ten punkt w tej karcie inaczej zapisać, bo oczywiście tu chodziło o to, żeby nie tworzyć rekonstrukcji, kiedy nie ma danych, kiedy się tworzy zupełnie przybliżony obraz, jakąś fantazję, ale fantazja też może być piękna. Natomiast rezultaty tego dogmatu oglądane w praktyce, a są takie przykłady, pokazują, że prowadzi to z reguły do bardzo złych skutków, że właśnie odbiera się to, człowiek nie musi się znać, większość ludzi nie wie, co jest autentykiem czy nie, natomiast odbiera to jako łataninę. Mamy ubranie, które się podarło, odarł się rękaw, tworzymy, cerujemy, zacerujemy tą dziurę, damy łatę z innego materiału. Czy to będzie właściwa metoda, czy nie lepiej postarać się o materiał podobny, czy taki sam i starać się, żeby nie było różnicy. Wtedy odbudowujemy całość, a nie jakieś jedno czy drugie przęsło. Ja rozumiem też, że tu chodzi czasem o pokazanie całej historii, ale na to są książki, publikacje i inne środki przekazu. Nie musi tak wspaniałe dzieło być połatane? Jak patrzymy na te obrazki, to widzimy ten wspaniały rytm tych siedmiu, ośmiu, dziewięciu po przedłużeniu przęseł, rytm narzucony przez wieżę z tymi krenelażami. To jest majestat i spokój, a łatanina wprowadza bałagan, wprowadza niepokój. Nie ma żadnej potrzeby, żeby ten most był niespokojny. Dlaczego nie ma być majestatyczny, pełen powagi i piękny, tak jak na początku było? Dodajmy jeszcze, że ci, co go tworzyli, no przede wszystkim Friedrich August Stüler, to byli wielcy architekci. Dlaczego nie mamy uszanować jego dzieła? I tak no, można się zastanawiać nad takimi szczegółami. Tam były dwa reliefy usunięte w czasach polskich, gloryfikujące Fryderyka Wilhelma czwartego, który z naszego punktu widzenia nie był zły, nie był wrogi. To był miłośnik zabytków, architektury, sztuki. Nie, nie było w jego czasach jakichś specjalnych prześladowań Polaków. I gloryfikujący Krzyżaków, no zwłaszcza mistrza, wielkiego mistrza Winyrka von Kniprode, który no też jeśli patrzymy obiektywnie na niego, on był na pewno jednym z najwybitniejszych krzyżackich wielkich mistrzów. Natomiast zrozumiałe jest, że w dobie, kiedy się rodził na nowo czy odradzał nacjonalizm, no to takie połączenia służyły pewnej myśli politycznej, która akurat nam, Polakom, nie bardzo odpowiada. Ale dzisiaj jesteśmy w zjednoczonej Europie i możemy patrzeć na to obiektywnie. Ale to jest, przyznaję, że sprawa do dyskusji, czy, czy te reliefy odtwarzać na tych bramach zachodniej i wschodniej. Ale most jako całość powinien być odtworzony i powinien po to chociażby, żeby budzić zachwyt, zachwyt dla jego kształtu, piękna, ale także podziw i uznanie dla nas, Polaków, że go odbudowaliśmy.
Panie profesorze, po tym, co pan powiedział, odpowiedź w zasadzie sama się nasuwa.
Ale gdyby mógł pan jeszcze podkreślić raz, czy pana zdaniem most Tczewski będzie takim magnesem turystycznym dla regionu? Co miasto i cały region w zasadzie zyska dzięki jego odbudowie w dawnym kształcie? A jak pan ocenia te szanse na przyciągnięcie turystów, gdybyśmy wybrali jednak tę koncepcję, jak pan zauważył, łataniny?
To jest znowu sprawa publikacji, sprawa popularyzacji w mediach. Tczew dla nas, Polaków, zaczął się, to znaczy istniał już w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, kiedy uzyskał prawa miejskie i ma piękną, ciekawą i starą historię, ale w świecie jest znany przede wszystkim dzięki temu, tym mostom obu. To było przejście przez Wisłę, największą rzekę, most o, niewiel-, o wielkiej długości, jeden z wczesnych zabytków tego rodzaju, bo przedtem można wyliczyć w Europie dwa, trzy, cztery takie mosty, że między innymi Stephensona w Conway czy Telforda przez Menai Street, Straits. Zresztą widziałem <laughs> te mosty, obydwa są wspaniałe i przyciągają turystów. Także to jest kwestia tylko odpowiedniej promocji. Poza tym jest to jednak bądź co bądź droga kołowa. Można tędy jechać przez Żuławy do Malborka i ja sądzę, że ta funkcja powinna być utrzymana. To nie może być most chyba tylko dla pieszych. Ale tu mogą być różne koncepcje, natomiast po to, by ściągać turystów, trzeba wydawać książki, trzeba również w internecie odpowiednie artykuły, odpowiednie publikacje muszą się pojawiać i na rozmaitych targach turystycznych można odpowiednią reklamę zrobić. Ja pamiętam w tej samej Walii, kiedy byłem, zawieziono nas do najbrzydszego domu świata. Tak był reklamowany. To był malutki domek, ponieważ w Walii było wtedy prawo, że jeżeli coś wybudowano między zachodem a wschodem słońca, nawet na cudzej ziemi, to nie wolno było tego rozbierać. I tak właśnie tam jest cała historia, jak to zostało zbudowane, byle jak z takich pozbieranych jakichś głazów. Jest starannie utrzymany. Oczywiście w środku jest jakaś wystawa rozmaitych kopalin tamtejszych. I to jest atrakcja turystyczna i jeśli nie miliony, to setki tysięcy gości ją zwiedzają i płacą oczywiście. Czy wodospad, gdzie nawet nie ma strażnika, tylko jest bramka, gdzie się wrzuca pieniądze, automatycznie zbiera pieniądze. No myślę, że można od takiego mostu będzie Pobierać myto też, ale zrobić to w formie jakiejś atrakcyjnej. Tam są te wartownie, były wartownie po obu stronach. Może warto jakichś wartowników, poborców myta drobnego, żeby turystów nie odstraszać, w odpowiednich strojach tam umieścić. No wszystko można tu wymyślić. Na tym moście były dźwigi. Jeżeli miała przepłynąć jednostka z wysokim masztem, a tam jest, nie pamiętam ile, jedenaście metrów chyba prześwitu, więc jeśli maszt był wyższy, to dźwig wyciągał ten maszt, a po przepłynięciu łodzi wsadzał, pomagał wsadzić go z powrotem. No, to też jest atrakcja dla turystów oglądać coś takiego. Więc można wymyślić bardzo dużo. Można powiedzieć, tam jak przejdziecie, czy przejdziecie przez most, jest najpiękniejszy widok Tczewa przez Wisłę, prawda, panorama Tczewa. No, możliwości jest dużo, to wszystko zależy od pomysłowości. Ja osobiście nie bałbym się braku zainteresowania turystów. Sama odbudowa tego mostu w dawnym kształcie przyciągnie ich, no, może nawet miliony.
Tczew swój największy rozwój przeżył w czasach rewolucji przemysłowej dziewiętnastego wieku i właśnie wtedy, wtedy też został zbudowany most w Tczewie. I on nie funkcjonuje w próżni, tylko jest, jest pewien temat architektoniczny w naszym mieście zachowany, w który most tczewski również się wpisuje. I on stał się takim wyznacznikiem naszego miasta, jest pełni pewną funkcję również społeczną, poza, poza byciem zabytkiem, poza byciem pomnikiem inżynierii i architektury i poza byciem obiektem o znaczeniu drogowym, transportowym. Czy uważa pan profesor, że właśnie ta funkcja społeczna też jest ważna i jego rekonstrukcja w stanie oryginalnym, historycznym też przyczyni się do, do przywrócenia tej funkcji społecznej?
Z całą pewnością się przyczyni. Most będzie żył. Ja sądzę, że nawet, chociaż powiedziałem przedtem inaczej, no nawet gdyby był tylko kładką dla pieszych, też by żył, bo no, ja bym chętnie tam się przeszedł chociażby po to, żeby sprawdzić, jak to jest z tym, co pisał Louis Passarier, z tym takim odgłosem jakiegoś dziwnego jakby śpiewu w tych kratownicach, bo tam zawsze trochę wiatru jest. Ale myślę, że pisał prawdę i, i nawet śpiewający most, no to też jest takie hasło, które może przyciągać turystów, ale nie tylko turystów, no mieszkańców Tczewa, no młodzież, dzieci, które się bawiły na moście, czasami ukradkiem pewno, To jest część tożsamości tego miasta i dobrze by było, żeby ta część tożsamości odzyskała swój dawny kształt. Oczywiście na tyle, na ile to możliwe, bo pewnych szczegółów już pewno nie, nie znamy, ale jest dobra dokumentacja, jest mnóstwo zdjęć z różnych czasów. Są oryginalne, zachowane części, ćwierć, dwadzieścia pięć procent się ocenia i to jest wystarczające uzasadnienie, żeby całość odbudować w dawnym kształcie. I tego Tczewianom życzę. Nie będziecie żałowali.
Dziękujemy bardzo. Też y, chcielibyśmy, żeby to się spełniło, także będziemy też robić wszystko, żeby, żeby takie coś miało miejsce.
Panie profesorze, chcieliśmy bardzo podziękować za Pana zaangażowanie i, i czas, który Pan nam poświęcił. Dziękujemy <laughs> również za życzenia. Mamy nadzieję, że e, za kilka lat będziemy mogli wspólnie przespacerować się mostem tczewskim i wsłuchać się w jego głos. Dziękuję jeszcze raz.
Ja dziękuję również bardzo, na to liczę.